Ogromnie się cieszymy, że w tym noworocznym spotkaniu mieliśmy okazję odnieść się do refleksji z Davos, czyli z największego forum gospodarczego, ekonomicznego świata, w trakcie którego zauważyliśmy oczywiście, że dominujące dyskusje geopolityczne, technologiczne nie przyćmiły wagi i tematów klimatycznych.
Jednym z głównych przesłań Davos to był temat przewodni, czyli duch dialogu. Ten duch dialogu jest tym bardziej potrzebny w świecie, który jest bardzo sfragmentaryzowany i często przestający ze sobą rozmawiać. W tym kontekście rola wartości, rola wspólnych wyzwań i rola kobiet jako tych osób, które będą potrafić łączyć środowiska, które będą potrafić łączyć tematy, jest kluczowa.
W duchu przesłania, które towarzyszyło Davos, uważam, że Chapter Zero powinno stanowić swego rodzaju platformę wymiany doświadczeń właśnie dla członków rad nadzorczych i zarządów, ułatwiając im wdrażanie kluczowych kwestii i budowanie rezyliencji ich organizacji.
Kwestia długoterminowej konkurencyjności firm w świetle permanentnego zagrożenia, permanentnej niestabilności, czyli budowanie odporności biznesowej dzieje się również za pośrednictwem dbania o klimatu, o efektywność energetyczną, jeżeli mówimy o transformację energetyczną, jeżeli mówimy o oszczędzanie zasobów, jeżeli mówimy o bezpieczeństwo żywnościowe, jeżeli mówimy o zasoby wodne, to wszystko składa się na szeroko rozumianą odporność i ona jest nam dzisiaj szczególnie ważna. Drugi temat to jest kwestia permanentnej edukacji. Świat w takim tempie podąża, że zdobywanie wiedzy z zakresu tego, co się dzieje w naszym sektorze, co się dzieje w naszych regulacjach, w europejskich regulacjach, co się dzieje w międzynarodowych łańcuchach dostaw, co robi nasza konkurencja, gdzie idą technologie. Tutaj, jeżeli w ogóle dodamy temat technologii, to już można jeszcze długo o tym mówić.
I jako Chapter Zero Poland będziemy starali się lekcje z tych dyskusji, rozmów przełożyć na właśnie rozmowę o odporności, o zadbaniu o to, aby sukces biznesowy, ekonomiczny mógł iść w parze z zadbaniem o te granice planetarne, które musimy uwzględnić. Temat nature był bardzo obecny. Ogłoszone tak zwane guiding principles, czyli takie zasady, które dominują w dyskusji, w rozmowach właśnie rad nadzorczych. Tym razem dostały tytuł nie tylko już do spraw klimatu, ale też klimatu i bioróżnorodności.